Cześć, witajcie na moim kanale. W tym filmie nowy odcinek Łowca Okazji. A jest to aukcja za 60 zł. Kupiłem ją ostatnio. Teraz sobie otworzymy. Ładnie zapakowane. Są tutaj monety, są odznaczenia i są dwa orzełki, które mnie bardzo zaciekawiły. Delikatnie, żeby nie uszkodzić. To jest pierwszy orzełek, który zauważyłem na aukcji. Jest wart około 15-20 zł. Odłożę go tutaj. Tu jest wpinka, raczej medal za pracę w górnictwie. To jest medal brązowy. Wart może 10 zł. Tu jest jakaś wpinka, wzorowy żołnierz. A to co to jest? Elektro Poznań? Nie mam pojęcia, co to może być. Tutaj mamy plombę z orłem. Napis Erbow, coś takiego. Kolejna wpinka. Ormo. Pewnie jakieś 5-10 zł. Zasłużony działkowiec. Wpinka. Myślę, że jakieś 5 zł. Medal uszkodzony z czasów PRL-u. Może 5 zł, ale nie jestem tego pewien. Tu jest jakieś chyba odznaczenie czy wpinka na czapkę. Zobaczcie. Nie mam pojęcia, co to jest. I teraz gwóźdź programu, czyli orzełek, który mnie zaciekawił. Nie mogłem znaleźć informacji na temat tego orzełka. Z trójeczką jest, zobaczcie. Widziałem podobne orzełki. Były po 150 zł, ale to chyba nie to, czego szukałem. Kolejna wpinka.
Zobaczcie. Co tu mamy? Jakiś pierścień. Coś tam jest, jakiś tam. Zobaczcie. Nie przyciąga tego magnes, nie wiem co to jest. Może jakiś miedź albo coś. Kolejny pierścień. Też z jakimiś tutaj wytłoczeniami. Zobaczcie. I jedna tam wpinka taka PZ kosz. Jakiś żeton. Dinopark. I monety, które mnie najbardziej zaciekawiły z tych wszystkich rzeczy. Co to może być? Jedna korona, ale strasznie wytarta. A zobaczymy, czy to jest. Moim zdaniem to srebro. A jak wy to oceniacie? Ale to jest raczej warte tyle co złom. Kolejna moneta, też moim zdaniem srebrna. Tak. Srebrna. Nie wiem, jedna korona. Ta jest taka. Ta jest taka. 5C 1920. To jest chyba Kanada. Ale to srebro raczej nie jest. Kolejna moneta, zobaczcie. Te wszystkie monety będę rozszyfrowywał i zrobię taki specjalny odcinek na temat monet, które znalazłem na ostatnich aukcjach. Tu jest kolejna moneta. Jeszcze jedna moneta jakaś. Jeżeli wiecie, które to są monety, z jakich krajów, możecie pisać. Dla mnie to lepiej. 1 centavo. Kolejna moneta 1 centavo. 1918. I teraz moneta 200 zł.
Raczej jest to srebro, ale zobaczymy. Srebro. Mapka. Wartość 20 zł. No ale w tym stanie to pewnie jakieś 15-16. Licząc wszystko, myślę, że mój zakup jest wart jakieś 100-120 zł. Ten orzełek nie wiem, ile może być warty. Tu mamy tak 5, 5, 5, 5, 5. Nie wiem, co to jest. Ile to może być warte, ale jakaś to jest plomba. To jest dość ciekawe. Znaczki. Wszystkie rzeczy zgromadzone na stole są warte około 100 zł, moim zdaniem. Jeżeli wiecie, ile jest warta poszczególna rzecz, możecie pisać w komentarzu, ale ten orzełek jest naprawdę dość ciekawy. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.